Były momenty trudne i wymagające maksymalnej koncentracji, ale ostatecznie nie doszło do żadnej przykrej niespodzianki. Iga Świątek po zaciętym i momentami bardzo wymagającym pojedynku z Yue Yuan awansowała do drugiej rundy Australian Open. Na zwycięstwo reprezentantki Polski szybko zareagował oficjalny portal WTA, który podkreślił, że był to mecz zupełnie inny niż ich ostatnie bezpośrednie starcie. Organizacja zarządzająca kobiecym tenisem zwróciła również uwagę na klasę, jaką zaprezentowała wiceliderka światowego rankingu, sprawiając, że Chinka w kilku momentach nie mogła uwierzyć w to, co oglądała po drugiej stronie siatki. Poniedziałkowy mecz pierwszej rundy Australian Open z Yue Yuan z pewnością nie był dla Igi Świątek łatwą przeprawą, a już szczególnie dotyczy to pierwszego seta. Zamiast spodziewanego szybkiego zwycięstwa, kibice zobaczyli ponad dwugodzinną, wyrównaną rywalizację, w której obie zawodniczki miały swoje
momenty.
Ostatecznie jednak to wiceliderka rankingu WTA potwierdziła swoją wyższość, wygrywając 7-6, 5, 6-3 i bez większych sensacji, meldując się w drugiej rundzie wielkoszlemowej rywalizacji w Melbourne. Tam jej rywalką będzie Marie Bouzkova, która rozpoczęła tegoroczny turniej od zwycięstwa 6-2, 7-5 nad Meksykanką Renatą Zarazuą. Oficjalny portal WTA, komentując występ Polki, wyraźnie zaznaczył, że przebieg tego spotkania znacząco różnił się od ich zeszłorocznej konfrontacji w Pekinie. Wówczas Świątek bez większych problemów pokonała Yue Yuan 6-0, 6-3 w zaledwie 74 minuty, natomiast tym razem została zmuszona do znacznie większego wysiłku fizycznego i mentalnego. Mimo to potrafiła poradzić sobie z presją i trudnymi momentami, a w kluczowych fragmentach meczu wspięła się na bardzo wysoki poziom, prezentując tenis, który robił ogromne wrażenie. Jak zauważyli dziennikarze WTA, precyzja uderzeń Igi Świątek była momentami wręcz
zdumiewająca dla jej rywalki.
Yu Yuan nie była w stanie ukryć zaskoczenia, gdy kolejne piłki lądowały tuż przy liniach kortu. Yuan nie wierzyła, gdzie lądowały niektóre z nich, co najlepiej świadczy o precyzji Igi Świątek, napisano w oficjalnej relacji, podkreślając klasę i kontrolę gry, jaką Polka potrafiła zaprezentować w najważniejszych momentach. Portal WTA dodał również, że na początku drugiego seta Świątek umiejętnie podtrzymała impet wypracowany w końcówce pierwszej partii, szybko obejmując prowadzenie i stopniowo przejmując inicjatywę na korcie. Wygrana z Yu Yuan była dla niej nie tylko awansem do kolejnej rundy, lecz także 25. z rzędu zwycięstwem w meczach pierwszej rundy turniejów wielkoszlemowych, co jest kolejnym dowodem jej niezwykłej regularności na największych imprezach. Spokój, siła, precyzja.
Tymi trzema słowami oficjalny portal WTA podsumował główne atuty gry Igi Świątek, które pozwoliły jej
przechylić szalę zwycięstwa
na swoją korzyść. Pozostaje mieć nadzieję, że ten arsenał będzie równie skuteczny w kolejnych meczach, a forma Polki będzie systematycznie rosła wraz z rozwojem turnieju. Warto przypomnieć, że podczas tegorocznego Australian Open 24-letnia Świątek po raz pierwszy w karierze staje przed realną szansą na walkę o skompletowanie karierowego wielkiego szlema, co tylko dodatkowo podnosi rangę każdego jej występu w Melbourne.